Hej, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, niestandardowo rozpoczynam tego vloga, bo od treningu na macie. Tego u mnie już bardzo, bardzo dawno nie było, a mega tęskniłam, więc cieszę się bardzo i zapraszam na wspólny dzień. Mam nadzieję, że będzie miło i przyjemnie i fajnie tutaj spędzimy razem czas. Jeśli chodzi o trening, to ja zazwyczaj wybieram albo Martę Codziennie Fit, albo Monikę Kołakowską i dzisiaj padło na zrób ten trening rano, poczuj się lepiej, poranny trening ekspres. On trwa chyba tylko 21 minut, więc to będzie bardzo dobra rozgrzewka przed tym, co mnie czeka w tym miesiącu, a mam nadzieję wrócić do regularnych ćwiczeń. Także już nie przedłużam, zaczynamy.
Yeah. I don't wanna be the girl, but I kinda need a word. Well, I'm into you. And oh, I know it's been a long time. I was on the sideline waiting for you. We could go to
Dzień dobry Pani Magdaleno, zobaczcie, tutaj YouTube już jest grany, bo robię śniadanie, a w międzyczasie nadrabiam sobie YouTube'a. Pozdrawiam z tego miejsca Meg. Ja mam spore zaległości, nawet z wiosny bodajże, tak mi się wydaje, ale to nic, na pewno nadrobię, bo ja o swoich ulubionych twórców zawsze oglądam i lubię wiedzieć, co się u nich dzieje, a Wy możecie dać znać, jak to u Was wygląda. Czy też nadrabiacie filmy, jeśli macie jakiekolwiek zaległości, czy jesteście na bieżąco, czy pomijacie te filmy, jestem ciekawa. Aha, a tam moje syngonium potrzebuje obcięcia tych żółkniętych liści, bo niestety coś się niefajnego zadziało. Myślę, że troszeczkę je przypaliłam, bo stoi obok okna. Tutaj mata już jest wytarta, ja zawsze ją przecieram po treningu ściereczką antybakteryjną. Później muszę ogarnąć dół, odkurzyć dywan, pozamiatać, troszeczkę poodkurzać, bo wieczorem będą goście, a teraz zabieram się za śniadanie. Grzeję wodę, robię herbatkę, kanapeczki i lecimy z tym dniem.
California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. And we don't need the drama, we find our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my world Heart is beating because it's
Wiecie co, pomyślałam sobie, że zanim jeszcze zabiorę się za ogarnianie wszystkiego i ogarnianie siebie, to troszeczkę pogotuję, zrobię taki meal prep, ponieważ ostatnio Was pytałam na Instagramie o różne inspiracje. Jeśli słyszycie zmywarkę w tle, to tak, ona tutaj niestety działa, włączyłam ją, ponieważ mi troszeczkę przeszkadza ten szum, mam nadzieję, że Wam nie za bardzo, ponieważ raz w miesiącu staram się do zmywarki wrzucić tę półeczkę z pralki na proszek, aby ładnie się to czyściła, żeby tam, wiecie, nic się brzydkiego nie gromadziło, więc to teraz się myje. Ale wracając, na Instagramie Was pytałam o różne przepisy, różne inspiracje, co tam ostatnio gotujecie, co u Was na talerzach się nowego pojawiło, co możecie mi polecić, bo mam taką niemoc, jeśli chodzi o gotowanie, a mam ogromną ochotę, aby wypróbować coś innego. Więc jeśli ostatnio coś odkryliście, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, ja chętnie sobie przetestuję. A teraz będę robić zapiekankę z, wzięłam już warzywa, mam tutaj pieczarki, cukinię, marchewkę, tutaj dodaje się również jajka, kaszę, mannę, kaszę, wiecie o jaką mi chodzi. Również olej roślinny, Co tam jeszcze? A, cebula wchodzi w skład, więc powinno być szybko, sprawnie, a potem piekarnik włączamy i pieczemy wszystko przez 55 minut. Więc spoczko, ona później musi się troszeczkę ostudzić, postać i dodatkowo zrobię sos czosnkowy z Thermomixa. Jeśli chodzi o profil, z jakiego mam to danie, to jest obiad dla taty. Tutaj jest taka roleczka, zobaczcie, to całkiem fajnie wygląda. Cukinię trzeba odsączyć, wszystko dodać, wymieszać, wrzucić do tortownicy, zapiec i powinno być gotowe, więc sprawdzimy, przetestujemy. I tak jak mówię, jeśli chcecie się jakimś fajnym przepisem podzielić, to ja jestem jak najbardziej na tak. Ja jestem chętna, aby coś nowego wypróbować. Może tutaj na kanale zrobimy razem znowu na vlogu, ale teraz zabieram się za gotowanie. To wszystko sobie zostawię i potem już posprzątam i nie będę tutaj później w kuchni aż tak bardzo bałaganić, więc taki plan na teraz, póki jeszcze jestem nieogarnięta, póki jestem w stroju sportowym, to sobie pogotuję, a potem już się ogarnę, będę pachnąca, <laughs> ładna, to zajmę się innymi rzeczami, na przykład chcę zmontować film, który niedługo wejdzie na kanał, a mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, także taka rzecz u mnie w ogóle dni wolne to różnie się składa. Czasami gotuję od rana, czasami gotuję przed obiadem. Lubię sobie też przygotować niektóre rzeczy, żeby nie stać za długo w kuchni, więc działamy, moi drodzy, gotujemy. Myję wszystkie warzywa, obieram marchewkę i mam nadzieję, że pójdzie szybko i sprawnie. Pisałyście, że będzie szybko, więc na to liczę.
next to you. Let's find something better to hold on to, 'cause we can do anything we want to. And I can't help the feeling that
To był bardzo dobry pomysł, aby najpierw pogotować i dopiero później się ogarnąć, dlatego że nie mam na sobie makijażu, a tarłam na tarce cebulę. Więc się popłakałam, kciuk w górę dla mnie za to, <laughs> że tak sobie to wymyśliłam i zaplanowałam. A teraz wracam i kończę już w sumie, muszę tylko wszystko wymieszać, i odsączyć cukinię. Więc no, powiem wam, że idzie naprawdę sprawnie i szybko.
we could go to California or anywhere you wanna. As long as I'm with you, I'm alright. Anywhere you want. And we don't need the drama, we found our own nirvana. So run away with me tonight. 'Cause it feels like I'm dreaming
Rewelacyjnie, Magda, po prostu rewelacyjnie. Zobaczcie, jaki chaos. Możecie słyszeć Thermomix, bo właśnie się myje, a ja zabieram się za sprzątanie. Chciałabym bardzo, aby zmywarka skończyła zmywać, bo nie ukrywam, że te wszystkie rzeczy bardzo chętnie bym pochowała prosto do zmywarki i ją włączyła. Plus myślę, że wrzucę te dodatkowe rzeczy z ekspresu, na przykład pojemnik na mleko, też wypadałoby to umyć, a w zmywarce idzie to jednak najbardziej sprawnie. Dobra, uciekam, bo mnie tutaj zagłuszają i sprzątamy, moi drodzy, najwyższa pora zwinąć tę matę, posprzątać i się ogarnąć nareszcie.
when I'm waking up next to you. And my wild heart is beating because it's beating next to you. Let's find something better to hold on to, 'cause we can do anything we want to. And I can't help the feeling that I get when I'm next to you.
Widzicie tę migającą diodę? To znak, że zmywarka skończyła zmywać i to chyba starość, jeśli człowiek się cieszy, że <laughs> może załadować zmywarkę. A jak wygląda? Gorąco! Gorąco, jak wygląda? Proszę, tak wygląda szufladka. Nie lubię tego, że ten proszek nie do końca chce zejść. Teoretycznie jest sypki i czysty i wszystko powinno tutaj ładnie się wypłukać, ale niestety no, tak nie jest. Odkładam. O, i tę część również odkładam. A teraz na zakończenie, bo zobaczcie, już jest czyściutko, ładnie i pachnąco. Na zakończenie ładuję zmywarkę i włączam i wtedy już lecę się kąpać. Wrzuciłam też do piekarnika zapiekankę, będzie się jeszcze piec 40 minut, a potem musi się ostudzić, więc spoko, naprawdę idzie dobrze. Godzina 11:07, gdyby kogoś to interesowało.
Will you run away?
Will you run away with me? 'Cause I will run away, I will run away.
W końcu się ogarnęłam i jestem gotowa na to, aby spokojnie usiąść sobie w biurze i pomontować filmy, ale przedtem pomyślałam, że o kilku rzeczach Wam opowiem. Po pierwsze, co mi się tutaj pięknie świeci na policzku, o, na policzkach w sumie. Otóż jest to rozświetlacz z Inglota, który powstał we współpracy z Peleny Lala, Gimme the Glow i on jest naprawdę przepiękny. Jest to rozświetlacz w kremie, bardzo, bardzo subtelny. Po raz pierwszy w ogóle mam taką formułę rozświetlacza. Chcę go otworzyć jedną ręką, ale średnio mi to wychodzi. Chciałam Wam pokazać, jak o jest, jak on wygląda w opakowaniu. I on, zobaczcie, prezentuje się tak naprawdę, jest przepiękny. To jest taka tafla. Cudowny. Po drugie, siedzę w domu, ale zastanawiam się, czy Wy też tak macie, że jak jesteście w domu, to używacie perfum i od jakiegoś czasu ja cały czas męczę te swoje perfumy Lady Million, Lady Fabulous, a dzisiaj sięgnęłam po te So Couture od Juicy Couture i one So Couture, Juicy Couture, jak one się nazywają? Viva la Juicy, Gold Couture. Tak, i one są przepiękne, no ja kocham ten zapach i na pewno jak skończy mi się ten flakon, to kupię je ponownie, plus one nie są takie drogie, ale bardzo, bardzo słodkie i nie będą pasowały każdemu. A jeśli mowa o tym, co męczę, to są to te. Ja je zawsze zabieram ze sobą do pracy i zobaczcie, zostało mi ich tyle. Zużyłam spokojnie tak 2/3. I jak je mam na sobie, to często dostaję pytania, co to takiego, co tak ładnie pachnie i że ja tak ładnie zawsze pachnę. A to ten zapach, który jest bardzo ładny, ale jednak Juicy Couture to są moje ulubione perfumy. Tyle, jeśli chodzi o takie sprawy kosmetyczne. A teraz chciałam Wam pokazać, co mi się ostatnio udało. Chodźcie ze mną. Po pierwsze, muszę się troszeczkę pogimnastykować. Jesteśmy w łazience i tutaj stoi mój piękny zamiokulkas, który tak średnio przepada za tym miejscem, dlatego że no niestety w sezonie wiosenno-letnim jest bardziej narażony na słońce, ale już jesień się zbliża, więc na pewno będzie mu troszeczkę lepiej. Ale chyba nie jest aż tak źle, bo zobaczcie, tutaj po raz pierwszy wypuszcza nową łodygę, nowe liście. No pięknie to wygląda. Tutaj proszę jest maluszek i jestem z siebie bardzo dumna, bo zamiokulkasy, one są specyficzne, one mają takie cebulki w ziemi, więc nie do końca jestem pewna, jak wygląda rozmnażanie takich okazów, ale zobaczcie, jest mu całkiem, całkiem nieźle, chyba nawet tutaj. A drugą rzeczą, którą muszę się pochwalić, to jest mój zamiokulkas Raven. Zobaczcie, ja go przesadziłam chyba już, to będą chyba 2 lata temu i zobaczcie, w końcu, w końcu mi się coś udało. Wypuszcza kolejną łodygę. Proszę, ostatnio zamiokulkasy Nawet mnie lubią, uwielbiam tego Ravena, mam jeszcze jednego na stoliku nocnym. On jest specyficzny, dlatego że ma, jak widzicie, czarne liście, ale na początku jak wypuszcza nową łodygę, to one są zielone. Naprawdę przepiękny, go cały czas podlewałam, czekałam, czekałam, czekałam i w końcu się doczekałam. No super, cieszę się bardzo. Kolejne ogrodnicze sukcesy, a tutaj moja strelicja i czekam, czekam, aż wypuści kolejny liść. Nie wiem, kiedy to nastąpi. Mam nadzieję, że niedługo, bo tutaj jest jakby jakiś zalążek, tam też coś się niby dzieje, ale tak nie do końca, więc jestem cierpliwa, podlewam i mam nadzieję, że ona również coś nowego jeszcze w tym roku wypuści. Tak wygląda moja zapiekanka i szczerze Wam powiem, że nie wiem, czy coś z tego będzie. Ser bardzo się przypiekł, ale tak miało być, teoretycznie, sprawdzimy. Naprawdę, mam nadzieję, że będzie smaczna, bo w domu pachniało przepysznie i nie mogę się doczekać, ale to później, a teraz zrobię sobie coś do jedzenia i mam w lodówce serek wiejski i chyba wymieszam go z truskawkami, więc tak, przyda mi się taki mały, delikatny lunch, zanim wjedzie ten, proszę, oto piękny obiad, ale naprawdę mam nadzieję, że tam wszystko się dobrze dopiekło. Proszę bardzo, stylówka na dzisiaj. Spodnie, mam jeans z H&M-u. Wolę te z Only, ale te też nie są aż tak złe, bo jednak te z Only mają troszkę niższy stan i tutaj lepiej się układają, ale nie narzekam, są bardzo wygodne. I koszulka to jest Mojito, bardzo mi się podoba, w paski. Przyjemna, ma fajne wykończenia, tutaj rękawki są dobrze wykończone. Tutaj mamy dekolt w serek i on nie jest też za głęboki, no mi pasuje, więc tak ja dzisiaj wyglądam, a teraz już naprawdę zabieram się za mini lunchik, bo jestem głodna i biorę się za montaż. No, co innego Magda by mogła robić w ciągu wolnego dnia, musi zmontować film, ale naprawdę bardzo to lubię i cieszę się, że mogę to robić, a jeśli tymi filmami sprawiam jeszcze innym przyjemność i radość, to ja tym bardziej mam ochotę tworzyć. No, pozdrawiam i widzimy się później.
Will you run away? Will you run away with me? 'Cause I will run away, I will run away. 'Cause it feels like I'm dreaming when I'm waking up next to you. And my wild heart is beating because
Muszę wam to powiedzieć, ale siedzę, montuję i nie zasypiam. Zastanawiam się, czy powinna wjechać drzemka, czy kawa.
Bo nie daję sobie rady. Nie daję sobie rady i do tego jeszcze plecy mnie dzisiaj dziwnie bolą, to mi się rzadko zdarza. Ja w ogóle rzadko narzekam, ale dzisiaj coś jest ten dzień taki bardzo śpiący, chociaż pogoda jest piękna za oknem. Nie wiem, o co chodzi. Albo po prostu brakuje mi świeżego powietrza i wypadałoby iść na spacer. Może to jest myśl. Ale z drugiej strony muszę zmontować ten film. Ale z trzeciej strony ja zaraz zasnę, więc nie wiem, co jest lepsze. Takie moje, widzicie, problemy życiowe, rozkminy <laughs> dnia dzisiejszego. Ojej, ale wieje, ale wieje na dworze. Nie mam ochoty za bardzo wychodzić. Jakkolwiek to już miałam okna pootwierane, chociaż tyle. Ale dzisiaj miał być taki dzień bardzo, bardzo domowy. Chociaż jest mega, mega śpiący.
Beating next to you. Let's find something better to hold on to. 'Cause we can do anything.
Co tam masz, żono moja?
Obiad ci zrobiłam.
Obiad mi zrobiłaś?
Mhm. Mam nadzieję, że ci nie. Marcin myślał, że to ciasto. Biedny. W tortownicy. No to nie ciasto.
Ale nie. To tak wiesz, tak z połowę, nie? Bo jak to ma być obiad, to wiesz, to tak ćwiartkę chociaż.
Serio? No dobra, niech ci będzie.
<laughs> No sorry.
Niech ci będzie.
Jestem chłop ze wsi.
Chłop ze wsi.
Ulala.
O, a jednak, a jednak!
Wygląda jak ciasto.
Możesz udawać.
Marchewkowe.
Możesz udawać, że to ciasto. Proszę.
No już sobie też ukroiłaś dużo.
Tak wygląda w środku. No bo jak ty kazałeś, to ja sobie też ukroję.
Mam jakiś sosik czosnkowy?
A co ja będę sobie? Sos czosnkowy, proszę bardzo. Wszystko zrobione. Wszystko umyte. Mam nadzieję, że będzie smakować, ale wygląda...
Dobra, to smakuj pierwsza ty.
Słuchaj, wygląda całkiem nieźle, nie? No ale sos czosnkowy to będzie jazda.
Ale mi w brzuchu burczy.
<laughs> Ja też jestem głodna. Wiesz, co ja zjadam?
No.
Serek wiejski z truskawkami. Całkiem dobry. No, truskawki całkiem dobre jeszcze. Dobra. Dużo chcesz sosu czosnkowego?
Nie, nie dużo, bo tak wiesz, sobie wolę dołożyć sobie, bo twój sos czosnkowy to jest, wiesz.
Bo mój sos czosnkowy to jest... Tyle?
No, to sobie dołożę.
Nie no, to jest twoje.
Nie, no jeszcze trochę możesz.
To jest twoje.
To jeszcze trochę.
Jeszcze trochę?
Daj jeszcze.
<laughs> Trochę, bo twój sos czosnkowy, ale...
Jeszcze trochę, no.
Nie no dobra, starczy, bo jak coś tam...
No nie żałuj. <laughs>
Jeszcze nie próbowałeś. Dobra, ja szybko spróbuję.
For God's sake. <laughs> Give me a piece.
Ty, ale się upiekło jakoś.
Hmm? Dobra, dobra.
No jak wy coś polecicie.
To nie ma tego w tym.
Dobre, co? Niezłe. Dobra, to smacznego.
Coś czuję, że
Sosik dobry.
na ćwiartce się nie skończy.
No, no.
No co?
<laughs> To jest na dzisiaj, na jutro.
No.
Aha.
A, to śledziami dobra.
Dzisiaj na bogato, słuchajcie, jak dobry obiad, to i dobry sok.
Zobaczymy, czy taki dobry.
Kurczę, a wstrząsnąłeś?
Tak.
Okej, sok za całe 3,60, 3,80. O Jezu. Z czerwonych pomarańczy spróbujmy. To nie to samo. Jest słodsze.
No tak myślałem, że to będzie lepsze.
To nie to samo. No.
Nawet widać konsystencja taka jak bardziej, no, taki mętny bardziej jest tamten był bardziej taki.
No. Tamten był bardziej treściwy. Tam były te cząstki pływały, dlatego mi to tak smakowało. No nic, wypije się. Co straciłam, to moje. Szkoda, szkoda, miało być na bogato.
Raczej nie twoje.
Jak nie moje?
No co straciłaś, to nie twoje.
Moje. <laughs> Dobra, chociaż mam zapiekankę. A, jeśli chodzi o tę zapiekankę, to ją można sobie spokojnie robić wcześniej, bo ją się je na zimno i czym więcej sobie postoi, tym bardziej jest w takim stanie stałym, że tak powiem. <laughs> Zmęczona jestem, potrzebuję kawy. Potem wejdzie kawa. Moi drodzy, cóż to było za popołudnie? Po pierwsze, <laughs> pamiętacie, przed chwilą, dla was przed chwilą, dla mnie kilka godzin temu wam mówiłam, że coś jest nie tak, bym chętnie zrobiła sobie drzemkę, jestem mega śpiąca i była drzemka. Mi się to naprawdę nieczęsto zdarza, żebym ja w ciągu dnia chociaż chwilę przymknęła oko, a drzemka weszła tak na spokojnie, na 30 minut. Zjedliśmy tę zapiekankę i no, jest fantastyczna. Dlatego teraz wszyscy mi piszą, co mają dzisiaj na obiad, bo muszę się zainspirować, potrzebuję więcej fajnych pomysłów od Was, a wiem, że Wy potraficie w obiady, więc będę wdzięczna za każdy jeden komentarz. Naprawdę ta zapiekanka weszła, ja Wam zostawię linka na dole, gdzie ją możecie znaleźć. Polecam serdecznie. Na 2 dni, na spokojnie, na zimno można jeść. Myślę, że to jest fajna opcja również, żeby wziąć ze sobą do pracy. Może bez tego sosu czosnkowego, bo jednak ten czosnkowy <laughs> oddech zostaje. Potem była koleżanka i od razu ją przepraszałam za te zapachy w domu, bo no czuć czosnkiem w całym domu, mimo że tylko zrobiłam szybko ten sos i tak naprawdę cały dzień się wietrzyło, to jednak było czuć, ale zapiekanka jest fantastyczna. Podobno można ją zrobić z sosem tatarskim i też jest rewelacyjna. Nie wiem, sprawdzę. Przetestuję. Na pewno to danie u nas będzie co jakiś czas się pojawiało, bo jest bardzo dobre, bardzo szybkie, jestem zadowolona. Drzemka weszła, tak jak Wam mówiłam, i Również przy okazji, bo stwierdziliśmy, że obiadek, weekendzik, to obejrzymy sobie jakiś może nowy odcinek nowego serialu i włączyliśmy Sandman. Nie polecam, nie polecam, to jest totalnie nie nasza bajka, to jest taki fantastyczny serial, nawet sama nie wiem o czym. Zaczęliśmy oglądać, ale tak naprawdę przysnęliśmy, więc tego nie będziemy kontynuować. A więc jeśli nie jesteście fanami fantasy i to jest na podstawie powieści, jak się ten autor nazywa? Ach, mam na końcu języka. Muszę wygooglować, bo zwariuję. Gaiman. Neil Gaiman, tak? Tak. Ach, pamiętałam. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Na podstawie jakiejś tam powieści Gaimana. Ale to nie są moje klimaty, to nie jest moja bajka. Potem właśnie przyszła koleżanka, pogadaliśmy, wypiliśmy kawkę, więc druga kawka też weszła, z czego bardzo się cieszę. A też w międzyczasie zaczęłam montować film i teraz kontynuuję. Zostało mi tylko godzina 28 materiału z 4 godzin, ponad 4 godzin. I mam już 14 minut zmontowanych, więc powinno pójść sprawnie, więc myślę, że ja to sobie teraz skończę, mimo że jest, nie, godzina nie jest taka zła, 20:25, więc ja to sobie jeszcze domontuję, zrobię miniatury i może nawet wrzucę na kanał, co by było super, bo będę wtedy jeden film do przodu. A z wami się chyba już pożegnam, bo nie chcę przedłużać tego vloga, nie wiem, ile on trwa, nie wiem, jak on w ogóle wyszedł. Mam nadzieję, że mimo to miło tutaj spędziliście czas. Dziękuję za waszą obecność. Jest mi niesamowicie miło i byłoby mi miło, gdybyście mieli tylko ochotę zostawić tylko kciuka w górę. One zawsze motywują, zawsze sprawiają, że człowiekowi chce się więcej, lepiej, bardziej. Widzicie, jak mam teraz gadane? Naprawdę ostatni klip był dramatyczny, a teraz nagle mam tę energię. W ogóle znalazłam świetną muzykę do tego filmu, który montuję w tym momencie i bardzo mi się podoba, jak dynamicznie to wychodzi, więc miejmy nadzieję, że do końca będzie mi się podobało, potem sobie obejrzę i sprawdzę, a z wami się już pożegnam, także dajcie znać, jak tam wasze kulinarne doświadczenie ostatnio, co u was króluje na talerzach, ja się chętnie zainspiruję. Dziękuję jeszcze raz za wszystkie pomysły, które mi podsunęliście na Instagramie. Jeśli na Instagramie mnie nie śledzicie, to missalwaysperfect, tak jak wszędzie. Życzę wam przemiłego dnia, udanego dnia i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie, moi drodzy. Pa!
Let's find something better to hold on to, 'cause we can do anything we want to. And I can't help the feeling that I get when I'm next to you. Get when I'm next to you.